A w dzisiejszym odcinku obiecane wcześniej unboxingi Pegasusa oraz Walkmana, którego kupiliśmy na bazarze. Ok, jako pierwsze na tapetę co? Weźmiemy chyba Walkmana.
Walkmana, najmniejsza rzecz, ale za to będę rozdziewiczał Walkmana, jakkolwiek to nie brzmi.
Czyń honory. Pudełko takie delikatnie sfatygowane po tylu latach.
Uuu, no faktycznie, już tak trochę
Tak, bo pudełko swoje przeżyło, więc tutaj to trzeba, jak wiesz, w rękawiczki białe, jak je...
białe rękawiczki skalpelem może jeszcze tak. Taki dźwięk jeszcze.
No ten karton już naprawdę jest w stanie tego, ale no widać, że gdzieś może go przylało czy coś, bo jest taki rozmoknięty, wysuszony, rozmoknięty, wysuszony, no ale kilka lat przeleżał.
Agonalnym. Aha, dobra. O tutaj.
Kilka lat przeleżał. W ogóle już widzę, że ta gąbka się łuszczy się tak jakby.
Zobacz.
A tu jeszcze... No i właśnie, teraz tak, no, czy to jest gdzieś sklejone?
Skrochmaliła się.
A dobra, to są tylko te.
Nie, to zatrzaski.
Dobra, hyc.
O.
Okej, mam. O właśnie o to mi chodziło, nie? Zobaczcie, zobaczcie. Gąbka już zaczęła sama sobie schodzić
Wykruszać się.
ze słuchawek. Nie wiem, czy to będzie widać. O. No jest jakieś przebarwienie na tej gumie też pojawiły się, ale mimo wszystko dalej wygląda to fajnie.
Wiadomo, każda rzecz, każdy plastik z czasem będzie jednak powoli
No to jest tak jakby gumą taką jakby powleczone.
pokryte.
No fajnie, że ta guma się nie klei, bo to w starszych tych sprzętach, które były powlekane tą gumą, to ona się tak jakby wulkanizowała i była taka klejąca się. Dobra, teraz...
No coś tak powiem Ci, że oto to się tak rozpada na sam dotyk.
O patrzcie, patrzcie na to.
Gąbka.
No dobra, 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 ale mnie interesuje coś innego.
Gdzie się tu wsadza kasety?
Bass Boost. To coś ma Bass Boost. Kurczę, no ciekawe, jak nie chcę go odpalać bez serwisu ogólnie. Ale ten, bo w ogóle śmieszne jest to jakby patent otwierania, bo on nie ma żadnej zapadki, sprężynki, po prostu musicie to podnieść do góry, to jest już luźne, nie?
Jak walizka, nie?
I tak, i sobie otwieracie ogólnie. Ale nie chcę odpalać bez serwisu paskowego, bo na 100% będzie lipa, nie? No ale nówka sztuka, widać, no głowica jest czyściutka. Okej, miejsce na baterię też bardzo, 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 ale no, ale fajnie, kurde, no.
Bardzo specyficzne miejsce to miejsce na baterię jest tak jakby
My gdzieś powinniśmy mieć baterię, może kurde by spróbować, jak myślicie, chłopaki?
chyba grube.
Dobra, zaraz zobaczymy, jak wyjdzie, to zaraz będziecie oglądać, to zaraz będziemy oglądać ten.
Łączyć możemy, tylko
No słuchawki, tak jak też Daniel gdzieś tu wspomniał, że właśnie jak dotyka, to już...
od samego dotyku już się rozpadają.
Tak, tak, bo to...
A, o mój palec! A, zainfekowany!
No nad tym się nie będziemy, może gdzieś tam...
Ale tak, no gąbeczka już sama, jak widzicie, o właśnie, o, widzicie?
O, ci to już krwawi nawet ten palec.
Tak, od tego. No słuchawki tego, ale to, o, zobaczcie, ile pyłku tego jest w tym. Ale dobra, za chwilę do tego wrócimy, jak znajdziemy baterię, to zaraz jednak, no spróbujemy to odpalić po prostu, nie? Spróbujemy to odpalić, czy pójdzie. To, co mówiliśmy wcześniej, zobaczcie, jak to się samo już rozpyliło, nie? Widzicie, jest, no
Już można chwytać w palce i solić dania swoje na przykład tym, nie?
tak, i solisz danie, dokładnie. My tu cały czas zdmuchujemy pyłek z tego, ale okej, no dobra, no będziemy próbować zarzucić tu baterię.
Z siebie. Pierwszy raz widzę taki patent z bateriami.
W Chińscy to robili w Walkmanach. Bardzo często.
Miałem z kilkoma Walkmanami do czynienia kiedyś i jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałem, że w środku.
Dobra, jedna. No właśnie, że w środku, to fakt jest bardzo dziwne, okej, nie za bardzo chciała.
Tam głośniczki są.
Głośniczki też mamy, tak, jak coś. No i dobra, teraz zobaczcie, jak samo umiejscowienie kasety. Nie w kieszeni po prostu tak, tylko tak jakby kładziemy. Tyle. No dobra, no to
Raz kozie śmierć.
podłączmy też. O, widzicie, zobaczcie, ile tego.
<laughs> Jak chcesz ty to na uszy nałóż.
Nie, nie, nie będziemy nakładać na uszy, po prostu położymy to w ten sposób. Ja postaram się wpiąć zasilanie, słuchawkę.
No z drugiej strony.
Myślę, że to w zupełności nam wystarczy.
Komsi komsa, żegnajcie wszyscy.
Teraz tak, to co mówiłem wcześniej, magnetofon ma też bass boost, więc może być... Dobra, no kręcić kręcą,
Ale
ale słyszę szum i pierd. Działa. Nie wiem, czy słyszycie,
podgłośnik.
ale to działa ogólnie i słuchawki nawet grają, więc fajnie. Grają jak G, ale i bass boost jest włączony. No ale jakby nie było, zobaczcie, no gra,
Działa!
kręci się, ale zobaczcie, ile słuchawki zostawiły tego łupieżu, więc tak, no słuchawki zaraz trafią razem z Walkmanem dalej w pudełku i niech sobie w tym pudełku dalej żyją.
Łupieżu swojego.
Ale działa, to jest fajna rzecz, zobaczcie, że tyle lat to przyleżało w pudełku, jesteśmy pierwszymi osobami, które po tylu latach to wyciągnęły, sprawdziły i grają. O dziwo, że paski działają, to jest mega fajne.
Jestem bardzo tym zaskoczony, tym bardziej, że w tym Soniaku u mnie to już ponoć nie za bardzo.
No właśnie, no zobaczcie.
Mój przyjaciel jednego Soniaka właśnie otrzymał, zajrzał do niego do środka i powiedział, że dokładnie to, co przypuszczaliśmy, że paski są sparciałe i trzeba je wymienić.
Parciałe.
A tutaj?
Dokładnie.
O kurde, 98 rok produkcji.
Who's the man? Who's the man?
Zwróćmy na to uwagę, 27 lat. To jest kupa czasu, naprawdę.
No, no tak, no.
I po 27 latach to działa.
I tak jak widzicie, te przebarwienia są, te słuchawki sporciałe, ale działają. I to jest jakby fajne, że to dalej przeleżało, działa i jeszcze posłuży na pewno sporo, tylko po prostu no, trzeba będzie zrobić serwis, wymienić paski.
No.
Ale mówię, my to wrzucimy na razie w blistry, w pudełko, niech to sobie stoi, niech czeka.
Poczeka na lepsze czasy.
Tak, a tymczasem bierzemy się za Pegasusa, także...
Danie główne.
Dobra, i teraz bierzemy się za Pegasusa, tylko teraz tak, czerwonego czy zielonego? Chłopaki, wy nam pomóżcie wybrać, którego otwieramy?
Zróbmy głosowanie.
Dawaj Mario. Bardziej.
Mario, ja też jestem za Mario, nie?
Mario. Też jestem za Mario.
No to dobra, to odpalamy Mario.
W całej twojej nienawiści do Nintendo masz jeszcze trochę zdrowego rozsądku. <laughs>
Dobra, nie mów na głos, bo później ludzie powiedzą, że jak to, jak żadnej nienawiści nie ma, to nie słuchajcie w ogóle, nie? I co, patrzcie na to. Folika, no są jakieś te jeszcze może ten
Styropian.
Dwie gry są.
fake. Dobra, no właśnie, może zróbmy taki ten, co znajduje się w pudełku.
Myszka.
Jak widzicie, wszystko jest zafoliowane. W zestawie jest konsola w kształcie klawiatury, tak jak mówiłem, jak w tych.
Konsoleta.
Dwa kontrolery a la PS.
Oczywiście klasyczne 99999 i...
Ale PS1.
Ja myślę, że to nawet nie jest klasyczna 9.9, tylko to jest 5 gier i tyle. Zresztą chyba coś Artur mówił, że zostało.
Myszka.
Właśnie, tu jest jeszcze dodatkowo myszka, zobaczcie. Zasilacz, pistolet, no i te właśnie dwa karty. I za to się zaraz...
Czyli musi być Duck Hunt gdzieś, może.
Myślę, że no w sumie musi, no teoretycznie jak jest pistolet, to musi być jakaś gra, która będzie też
Obsługiwała.
obsługiwała pistolet. Ale dobra, zaraz jakby to ogarniemy. Co, najpierw chyba rozpakujemy.
Ta folia powinna się...
Jak prezent na święta.
Dobra, czekaj, to już może jak idę w tą stronę, to tak o, nie, patrz.
Ale podnieta.
Rozpakowuję Pegasusa! Czekał tyle... Ole! Ole ten zapach, żebyście czuli. A, taki najgorszy chamski plastik.
No, taki chiński rakotwórczy.
<laughs> No, no. No.
O kurde, dobra, nie.
Aż nos mi odpada od samego chyba.
A klawiatura jaka? Nigdy nie używana, przyciski.
Dobra.
Może Artur już...
Idź mnie stąd, idź mnie stąd. Artur bez kitu, no.
Już trochę boję się o niego teraz.
O, kabelki są... Ty, ale tak, że tak powiem, jak się weźmie to w rękę, to nie wydaje się to jakieś takie chamskie.
Ciekawe jeszcze, czy te kable w ogóle działają.
Powiem wam, że i ten plastik taki sztywny, nie jest jakiś taki właśnie sypiący się, tylko taki raczej...
Guziki oczywiście każdy niezależny od siebie tutaj.
Nie no, ale klawiatura to jest po prostu... O, pa, zacięło się W, jak wcisnąłem. Nie no, tragicznie, klawisze chodzą tragicznie, no jest po prostu dramat.
O kurde. I ta klapka odpada.
O kurde, bez kitu, ej, czekaj, czekaj, ty, co tu się... O, dobra. Nie, no to jakoś tego, dobra, o Jezu, jak zapach.
Tam chyba wchodzi cartridge.
Tak, tu wchodzi kartridż, włącznik, klawiatura numeryczna, która chodzi...
Ciut lepiej może niż... Nie no, sama klawiatura jest po prostu lepiej tego nie używać, bo myślę, że się rozpadnie albo cokolwiek, ale sam ten plastik, z którego jest zrobiony ten, jest spoko.
Robi numery.
Kontrolery co? O Jezu, jakie one leciutkie są.
Każdy guzik niezależnie od siebie chodzi.
No, ale nie, naprawdę, nie?
Tak?
Zobaczcie to. Każdy tak naprawdę jest bez kitu, niezależnie chodzi.
Myślę, że koszt produkcji każdego elementu to był poniżej 5 centów.
Jest... Ja pierdzielę, jak to w ogóle... No jakby feeling tego jest po prostu niesamowity, jak się to naciska, jest...
Nie wiem, to tak...
Zaraz ją w ogóle podłączymy, będziemy testować. Tak, karty są dwa, tu jest, aha, tu jest od pistoletu. Są zrobione z tego samego plastiku, co sama... O Jezu, jak to śmierdzi, aż w gardło mnie gryzie, ej.
Jest i Duck Hunt ponoć.
A, o, jest i Duck Hunt.
I są też takie hity jak Poker, Typing School.
W ogóle nie wiem, czy to widzicie, jak krzywo karty jest jakby umiejscowiony w plastiku.
Myślę, że kleił to pijany Chińczyk pod Białymstokiem.
No.
Butapromem, bo tak...
Nie no, krzywo jest fest, nie? Ale mówię, zapach jest straszny i już mówię, aż w gardło gryzie. Sprawdźmy jeszcze. Ej, no myszka klika, rozumiecie to? Myszka klika. Patrzcie, kulkowa myszka, ej. Jest to normalnie kulkowa myszka.
Ta kulka też może jest rakotwórczego Raffaello, ja bym uważał.
Dobra, właśnie, może nie, dobra, właśnie, może nie będę, ale okej. To baja, jest baja, nie? Już mi się podoba. Ja jeszcze tak zrobię z... Czy wy to słyszycie?
Dobra, nie będę go wąchał.
O, i się te klawisze blokują. Nie no, klawiatura to po prostu jest, bo jest. Nie trzeba było zrobić, to zrobili na jakichś sprężykach, wsadzili, ona pewnie nawet nie działa. Ale jakby pal licho, pistolet też brałeś, tak, klikałeś, jest.
Taka atrapa. No tak, myślę, że boję się kliknąć mocniej.
Dalej
<laughs>
jakoś tam klika, ale spasowanie tego wszystkiego też, jak sobie zobaczycie, to...
Coś, może sobie w łeb palnąć takim pistolecikiem.
Ale no, ogólnie 60 zł, bo tyle kosztowała nas pojedyncza konsola. Ta 60 i ta 60. Cena wydaje mi się dalej gdzieś tam spoko, jak za...
Nawet jest instrukcja wymiętolona.
Wszystko jest, wszystko, panowie, tutaj wszystko jest ogólnie.
To jest dla takich oporniejszych w podłączaniu sprzętu telewizora, proszę bardzo. Informacja dla każdego.
No naprawdę to gryzie aż w gardło. <laughs> Dobra, myślę, że widzimy się za chwilkę, podłączymy to, sprawdzimy, czy to działa. No i co, pogramy sobie zaraz, nie?
Bądźmy gotowi na wszystko.
Bądźmy gotowi na wszystko, dokładnie, nawet na spalenie.
Tak.
1 hour later.
No.
Yeah! Działa, proszę Państwa, działa. Patrz! To myszka jest do tego potrzebna, chłopie. Patrz, co się dzieje się, chłopie, to jest...
No to.
Masz myszkę.
To jest edukacyjny komputer.
Ej, naprawdę, dawaj mi tą myszkę.
To ten słynny Windows 3.11?
Ty, no dobra, czekaj, finger, teraz tak, gdzie tu się brał?
Może na minus da się wejść z oprogramowaniem, no to...
Message board.
Edukacja computer.
Patrz, jestem słonikiem, puszczam wodę. Jajko, mam je łapać czy uciekać? Ale jak mu się fajnie trąba i nogi trzęsą.
Jezu.
To jest prowizoryczna animacja chodu. <laughs>
Ja nie wiem, czy on chodzi, czy on padaczki dostaje.
Dobra, ja myślę, że jedziemy dalej, nie?
Masz spazmy jakieś ma.
O, Basic.
No właśnie.
Basic, G-Basic.
Basic.
Kalkulator jest.
Kalkulator pograjmy.
Co to jest butterfly?
Pograj w O Jezu, o nie.
Ej, tutaj trzeba. To gra jest rytmiczna, ty. Ale kiedy mam to naciskać, nie widzę. Czy wy to widzicie, ludzie? To w ogóle zobaczcie, ten score jest cały czas zero, czego bym nie robił. Miss, miss. To kiedy...
A może to strzałkami na klawiaturze?
Nie, nie, tam jak w ten wpadają, ale dobra, czekaj, co tu jeszcze? Finger.
Może polecam drugiego kartridża.
I sam tam strzelaj.
Pa, co się dzieje, ty?
Po schodach wchodzi.
Nic się nie dzieje.
Symulator chodzenia po schodach.
Nic się nie dzieje,
Finger game.
Death Stranding 3.
dobra.
A sprawdź, czy klawiatura działa. Strzałki.
Wiesz co?
Oczywiście, że nie.
Góra działa, dół nie działa, lewo nie działa, prawo nie działa, ale góra działa, to już coś. Jest Paint na przykład, można sobie porysować, hit ABC,
Działa ledwo.
Pseudo Paint.
ale czekaj, bo tutaj
Pokera pograć sam raz dla dzieci.
Pasjans.
Hazard.
Pasjans.
jak tu odpalić? Message board, English edit, Happy
Happy birthday.
Ścisz może?
birthday to you.
Symulator śpiewania.
Bo to tak jakby karta nie wykryło, bo to cały czas pokazuje te gry, które jakby, nie wiem.
Myślę, że
No dobra, odpalmy. Aha, nie odpali pewnie.
ten kartridż wygląda bardziej okazale.
Bardziej chińsko.
Bardziej chińsko.
Patrz.
Można się nawdychać raka trochę.
Nie, mnie oczy już pieką, naprawdę.
Bardziej chiński.
To musisz się poświęcić. To jest dla filmu, <laughs> dla kanału.
To jest taka tendencja, że to pewnie cię sprzątnie po odcinku.
Dobra, coś jeszcze. Aha, przeszło.
Ale nie martw się, będziemy ci przynosić jedzenie do szpitala. Czasami.
No dobra, to się kurde zmieniło mine.
Jeżeli na miejscu <laughs> nie padnie.
Aha.
O, saperek jest.
Ła.
Chyba już nie żyje ten saper.
Spróbuj przegrać. Bez bomb. Jest saper.
No dobra, jest bomba.
O.
No dobra, ale gdzie tu są kaczki? Gdzie tu jest, kurczę, strzelanie?
Był chłyt marketingowy.
A weź spróbuj bez kartridża odpalić.
To jest taki quit marketingowy.
Próbowałem, nie idzie. Jest
O.
Chłyt
ten small.
Tu są chyba kaczki.
marketingowy.
O, zobacz, są łuki, strzelanie, wszystko jest. Ty. Dobra, to dawaj łuk wybierzemy, ty.
O Jezu.
A, no to tą grę pamiętam ogólnie, nie?
Ewidentnie chińskie. <laughs> Nawet pasowane nie jest.
Hyc.
Boże. A co piszą w instrukcji?
Jest. A czemu nie strzelił? No te przyciski nie zawsze jakby działają.
Komputer repair.
Patrz teraz, patrz. Aj, do dupy.
Ekstra score.
Dali samą instrukcję naprawy.
Bo od razu założyli, że się zepsuje pierwszego dnia.
No.
No dobra.
To jak to naprawisz?
Instrukcja naprawy. Computer repair.
Czyli tutaj coś jest, patrz. Clay shooting.
Nie działa. Pistolet.
O!
Działa.
Chyba pistolet najlepiej działa z tego zestawu.
No.
Myszki nie testowaliśmy.
No. Gadzie.
Z ciebie, John Wayne.
Ty UFO łapiesz?
John Wayne.
Kto jest debeściak? Coś?
Słabo, słabo. Ja myślę, że pobiję twój życiowy rekord. O Boże, o Boże. Ręka mi się topi od
No. Ale
Broń w
tego.
mnie oczy pieką, naprawdę, od tego plastiku.
ręku.
Testuj myszkę, podłączę jeszcze.
Skurczysyn.
No. Basica odpal.
I basic. No i bez kitu spróbować. Nie napisze się nic na 100%.
To może było założenie, że ta klawiatura ma działać. Ktoś założył.
Jak widzieliście na przybitkach i w tym momencie konsola działa. Ten pierwszy kart edukacyjny z basicami i tak dalej, to tragizm totalny ogólnie.
Nie, ja generalnie uważam, że to jest bardzo ważna edukacyjnie rzecz. To powinna być podstawa dla wszystkich dzieci w wieku przedszkolnym, podstawowym.
No tak, no. Ale taki był zamysł ogólnie tych.
Koniecznie.
Ten kart, który widzicie tutaj, on jest taki typowy kart, że 1000 in 1, coś takiego. Są tu takie typowe gry, warto, dla tego karta warto, tamten do wyrzucenia na śmieci, tym bardziej, że klawiatura, jeżeli chodzi o tą klawę, która jest zbudowana, praktycznie dolny cały rząd nie działa, no ogólnie większość przycisków nie działa, więc to jest jakiś śmiech i tak dalej, ale jako taka Konsolka, żeby sobie na przykład w kaczki postrzelać, no pistolet działa spoko, kaczki się elegancko łupi, tak samo dyski, gdzieś to też pewnie na przebitkach będziecie widzieli.
Tak.
Śmiesznie, no, takie...
Wiesz, ja generalnie uważam, że za 60 zł, nawet jeżeli po tym będziesz miał raka, bardziej ty, bo to ty strzelałeś tam i grałeś, nawet jeżeli stracisz kilka palców i Michał, to za 60 zł było warto.
Ja i Michał. Ja też uważam, fajny czas przy rozpakowywaniu. Nie spodziewałem się jeszcze pewnie 2 tygodnie temu czy tydzień temu, że będę robił unboxing nowego Pegasusa i też jeszcze tak kijowego, ale fajnie, to fajnie, naprawdę fajne, no, po prostu.
Tak, nawet już mam taki tik ust, jak tak siedzę przy tym plastiku, tak coś chyba się ze mną dzieje niedobrego.
Ale wiesz, oczy mnie zaczęły normalnie szczypać. Naprawdę plastik jest taki chamski plastik, nie?
Myślę, że podpisałem wyrok na siebie, wąchając to z bliska, to ach,
Ręce mam czerwone.
Każdy chyba.
No właśnie, nie, naprawdę jakość plastiku jest tragiczna, ale ogólnie działa.
to należy do Czarnobyla, a nie.
To już plus. No właśnie, to tam grafit, grafen, sorry, nie?
Zutylizować.
Więc spoko. Najważniejsze, że działa. Są ciekawe gry, takie w sumie najciekawsze, najfajniejsze z Pegasusa, które tam były. Mówię, ten karton, kartridż edukacyjny do śmietnika. Akcesoria działają, pistolet działa nawet bardzo dobrze, bym powiedział. Klawiatura najgorzej, bo tam prawie nic nie działa.
Czy ja to w ogóle generalnie się spodziewałem, że to nawet nie będzie działać. Tak miałem takie obawy swoje, że
Też, ale mieliśmy już jakby tego, bo właśnie trzeba to dodać, użyliśmy swojego kabla, bo ten kabel, który był dodawany w zestawie, to trup.
kable...
Nie łączył, mieliśmy problem, wywalony został, wzięliśmy swój.
Ciężko stwierdzić, z jakiego materiału był zrobiony, skoro na wstępie... Ja to tylko cinch był tak naprawdę, to jakby nie było tam nic więcej.
No tak, no. Ale już się na początku wystraszyliśmy, że lipa pewnie gniazdo albo coś, ale jakby no, bo na skarta podłączaliśmy na cincze, lipa, lipa, ale właśnie na naszym kablu zadziałało i działa.
Tak, tak. Napięcie jak u Hitchcocka było, żeby to odpalić, tak.
Napięcie jak u Hitchcocka, tak. Ale no, nie przedłużając, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mamy nadzieję standardowo, że się Wam on podobał.
Dowiedzieliście się czegoś nowego z kartridża edukacyjnego, jak się pisze, czyta, strzela z łuku. Myślę, że to same podstawy życiowe.
A, tak. Dokładnie, warto znać.
Założymy drugi kanał na przykład. Kanał o nauce.
Kanał nauce, no. I będziemy pokazywać. Także no.
A jak pytacie o ten drugi Pegasus, to to jest to samo w sumie.
Tak, to jest to samo, tylko że po prostu etykietkę ma z Bentena, a nie z Mario. My specjalnie wybraliśmy Mario, bo jest Mario. Bardziej ludzie znają Mario niż Bentena.
To jest taki bardzo kłamliwy marketing, bo dziecko biedne myśli, o, zagram w Bentena nowej konsoli, jak fajnie, nie, Cartoon Network, nie?
Super 8-bit. Nie no.
Włącza, a to na przykład, nie wiem, strzelanie z łuku lub jakieś...
No. Powiem tak, jakbym kupił tą konsolę 20 lat temu czy 30 lat temu, to bym się zdenerwował. Teraz się nie denerwuję. Fajne przeżycie, tak jak już mówiliśmy. W dzisiejszym odcinku to tyle. Zachęcamy do subskrybowania, dania łapki w górę. Zostawcie komentarz, tak jak mówię, do komentarza dużo dają, naprawdę, uwierzcie nam. I co? Widzimy się w kolejnym Odcinku.
Na pewno fascynującym odcinku.
Tak jest. Trzymajcie się.
Na razie.
Cześć. W dzisiejszym odcinku obiecane wcześniej. Dobra, jeszcze raz. Why are you running, eh? Why are you running?
Why are you running?
Dobra, nagrywa się.
Dobra, włączaj.
To się nagrywa cały czas?
A, no okej.
Fajnie, zajebiście.
No to dobra,
<laughs>
to będziesz miał do wpadek.
To się nagrywa? To się wytnie.
To już się kameruje.
Już mówiłem.
Dobra, włączaj jeszcze raz.
No to jeszcze raz.